jakby no pracownikiem i starasz się o tym zapomnieć. Ale cały czas jako syn jednak myślałem, żeby on mnie pochwalił, pochwalił, a jak mnie pochwalił, no to żeby znowu mnie chwalił i tego cały czas mamy to pragnienie chwalenia przez rodziców.
O Jezus, kurwa. Marcheweczka, nie? Przed nami, gonimy, gonimy, nie?
Ile, ile, tak, ile by tego nie było, to zawsze jest tego mało. I pamiętam przedostatni dzień, siadamy właśnie po scenie e, w pustyni i w puszczy, siada koło mnie Marcin Dorociński, ja w czapce lwa, on w tym Beduinie i mówi, słuchaj, jak tak się dowiedziałem, że ty będziesz grał tego Miauczyńskiego, to sobie pomyślałem, no będziemy tu się użerać, będziemy mieli do czynienia z
Genialna.
Wiesz, to ta przeszłość, ta przeszłość gdzieś tam nas goni, nie?
obibokiem. Tak, dokładnie, ale powiem ci, że jestem no, zachwycony twoim przygotowaniem i tym, jak się rozwijałeś podczas tego, podczas tego filmu. No i to jest niesamowita nagroda, bo to są dla mnie aktorzy, których całe życie podziwiałem i, i nagle usłyszeć od nich takie słowa, no to nie ma, nie ma większego docenienia.
Michał, no to witamy w dorosłym świecie.
Tak, dziękuję bardzo.
Czas najwyższy.
No. Fajnie, że ty to mówisz.
Powiedział! Wiesz, chciałam właśnie to powiedzieć!
<laughs> Dokładnie.
Dobrze, ale upewnijcie mnie w jednej rzeczy, bo ja miałem dzień przed wydaniem tej książki, miałem taki lęk, Jezu, dlaczego ja to zrobiłem? Dlaczego ja się tak odsłoniłem? Miałaś tak dzień przed wydaniem, bo ta płyta jest od niedawna, od paru dni na rynku. Miałaś tak, że pomyślałaś, ojej, za daleko poszłam?
Wiesz, to za każdym razem jest ogromny lęk, ale ja myślę sobie, to jest też y, coś, coś takiego w ogóle w, w takim, trudno to nazwać nowym myśleniem, bo mówię, ja jestem y, grzesznikiem potwornym, <laughs> wiesz, ale myślę, że Pan Jezus mnie taką kocha właśnie. Natomiast wiesz co, y, zawsze jest ogromne ryzyko, masz sobie ogromne, ale wiesz co, to trzeba po prostu tak dać, tak.
Wypuść. A ty tak miałeś, Misiek, że dzień przed premierą miałeś lęk, że, że będziesz tak oceniany jak nigdy w życiu?
No o, o, oczywiście do tej pory mam ten lęk i pamiętam, że przed pokazem siedzieliśmy z moją Marcelą i dokładnie to samo.
Mhm.
Na celi ona mówi, oddychaj, oddychaj, bo nie dotrwasz do końca tego filmu. No to są niezwykłe koszta i naprawdę no, człowiek chce zrobić to najlepiej ze swoich sił.
Czyli rozumiem, że czasami jed...
Więc to docenienie jest ważne, no cały czas zabiegamy o akceptację, nie?
Czyli, czyli rozumiem, że jedna recenzja czasami zmienia twoje nastawienie.
Oczywiście.
Boli.
To ja wam powiem, to ja wam powiem jedną, to ja wam powiem jedną spójną.
Ale z tym też trzeba sobie poradzić.
Dobrze, że jesteście.
O!
Agnieszka i Michał, wielkie brawa! Brawo!
Cieszę się, że to ty.
Więcej na player kropka p l.
Wspaniale, wiesz?
Warto tam zaglądać.
Naprawdę.
Wspaniale, naprawdę. Cudownie. Dziękuję ci.
Ja też dziękuję.
Ładny. No, taki lśniący.
Ja pierdzielę! To jak mamy więcej zarabiać?
Po prostu debil.
No, ta pani w dżungli, kreatywna, z jednego listka całe ubranie sobie zrobiła.
Szokujące i kompromitujące pełne nagrania Kamera Cafe. Oglądaj w playerze. Tu nie bierze się jeńców.
Nie chcę już, nie chcę.
Tu rozgrywa się zażarta walka o tron.
Jesteś starą, głupią rurą. Ona nazywa mnie gówniarą.